To prawda, że jako jedyny nie miałeś dziewczyny na Sylwestrze u Mandzia? Phy, bzdura! To wszystko było ukartowane przez Blowa!
No i Naruciak. Nie no, przepraszam, że się śmieję, ale po prostu nie mogłem z tego, jak wrzuciłem to zdjęcie na Facebooka i połowa komentarzy to była o treści wszyscy mają dziewczyny, a Naruciak forever alone.
Oho, panie, to Blow zrobiłeś we swoim Q and A, teraz ja powiem we swoim Q and A, jak to było. Tak naprawdę od samego początku Blow powiedział, że skoro Alien śpi, bo Alien poszedł spać, bo on ciężko pracował. On ciężko montował całą noc odcinki dla was i dla mnie. I po prostu poszedł spać. I kiedy wszyscy robili sobie zdjęcie, no ja też musiałem zrobić sobie z nimi zdjęcie, bo inaczej bym nie dostał obiadu. I kiedy zrobiłem sobie z nim zdjęcie, akurat Alien wstał, zobaczył to wszystko, a ja wtedy musiałem go pocieszać i... Tak to było, bo generalnie tak, fajnie mi się gada z Alienem, to jest naprawdę spoko chłopak i tak dalej. N- Możecie się go spytać, Alien, Alien, jak myślisz?
Nie, wolę kobiety. Chyba ci się Karole pomyliły. Spoczeniec jeden, kurwa.
Takie smutne, ale wydaje mi się, że Naruciak chyba nie płacze z tego powodu. To znaczy nie wiem, czego zapytać.
Jeju, jak ja tęskniłem za poniedziałkami. Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj zaczynamy poniedziałkowego Naruciaka, come on!
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
No i jeszcze się let's go, dawaj! Ale stop, zanim zaczniemy, chciałbym z wami pogadać na temat, o którym bardzo, bardzo spamowaliście, zaspamowaliście, zaspamowaliście mi skrzynkę odbiorczą oraz post na Facebooku. A właśnie, by the way, zanim zaczniemy. Oprócz tego, że łapka w górę się należy, bo to fajny odcinek i w ogóle poniedziałkowy Naruciak jest super, więc łapka w górę to jak najbardziej. To oprócz tego, jeżeli chcecie zadawać pytania do poniedziałkowego Naruciaka, no to musicie wejść w link w opisie. No, no niestety musicie, no tak, musicie. Musicie wejść w link w opisie, on was przekieruje na Facebooka i na Facebooku jest mój fanpage, na którym oprócz tego rzucam gołe fotki, to także rzucam post w niedzielę najczęściej, w którym proszę was o pytania do poniedziałkowego Naruciaka, więc jeżeli będziecie obserwować mojego, mojego fanpage'a, no to wtedy się dowiecie o tym, że jest taki post, który prosi was o pytanie do poniedziałkowego Naruciaka. Dlatego serdecznie wam polecam fanpage'a. Pytaliście się mnie o stanowisko wobec akcji charytatywnych, które ostatnio są naprawdę bardzo popularne. Na początku nasza akcja, moja, Karolka i Łezy, w którym zbieraliśmy na dom dziecka, potem akcja Jacoba, potem akcja Reziego, Pingwina i tak dalej. Nie zamierzam was zaskakiwać, jeżeli chodzi o ten temat, bo naprawdę szanuję każdą tą akcję, uważam, że jest to naprawdę super pomysł, ale uważam, że generalnie to jest proste. To jest proste, żeby dać dotację i dać jakąś czterocyfrową kwotę, siedząc sobie na fotelu, przed komputerem i to na pewno pomaga. To nie jest tak, że kurde, dałeś dziesięć złotych, to i tak nic nie daje. To pomaga, ale jakiś czas temu miałem okazję obejrzeć vloga pewnej osoby, która powiedziała jedno fajne zdanie. A co gdyby poświęcić sobie jeden dzień, w którym byśmy coś robili na rzecz kogoś innego? Dla przykładu, jesteśmy aktorem w serialu. Tak, to jest wyrwane prosto z tego vloga. I załóżmy, że za jeden odcinek zarabiamy dziesięć tysięcy złotych. To może mimo wszystko pójdźmy na, na ten serial, poświęćmy na niego jeden dzień, to to zarobimy z tego jednego dnia, przekażmy na akcję charytatywną. Jaki jest sens w wybielaniu się takim? Mam na myśli, że przelewamy jakąś kwotę, robimy z tego wielkie halo i tak dalej, że, że super pomagamy i tak dalej. Tylko wyłącznie po to, żeby jakoś sobie podbudować ego i tak dalej. Ja sam naprawdę mógłbym przelać jakąś kwotę głośno i powiedzieć, słuchajcie, patrzcie, ile przelałem pieniędzy na fanpage'u, bym mógł dać screena na live'ie, że dałem Jacobowi jakąś tam kwotę. Ale po co? Pomyślałem sobie, że skoro jesteśmy takimi naprawdę fajnymi ciurakami, dlaczego nie moglibyśmy robić razem jakichś fajnych, dużych rzeczy, które nie wymagałyby od was pieniędzy, a tylko i wyłącznie chęci poświęcenia paru minut, godzin, cokolwiek. Ale nie będę was do tego zmuszał. Napiszcie mi proszę na dole, albo na fanpage'u, albo gdziekolwiek indziej, czy bylibyście zainteresowani w pomaganiu innym. Nie wiem, dla przykładu, wysłalibyśmy do chorej osoby na jakąkolwiek chorobę, do jakiegoś dziecka na przykład kartkę, w której byśmy życzyli jej powrotu do zdrowia, na przykład takich dwieście kartek nagle do szpitala. Kurde, to na pewno było, naprawdę by pomogło i podbudowało tą osobę psychicznie. Napiszcie na dole, co o tym sądzicie. No i zaczynamy z poniedziałkowym naruciakiem i z questions, jakie questions, questions and answers. Co szanujesz najbardziej u innych youtuberów? Przede wszystkim oryginalność. Jeżeli jest się oryginalnym, to naprawdę ma się naprawdę wielkiego boosta na początku. Bo jeżeli nie robisz tego samego co inni, to nikt nie ma dylematu w oglądaniu ciebie. Dla przykładu jest gra, która nazywa się Dark Souls dwa. Gra, którą mogę obejrzeć naprawdę u wielu let's playerów, na przykład u PewDiePie'a, Markipliera i tak dalej. I tym, że ktoś jest oryginalny w tym, jak prowadzi daną serię, ja wybieram właśnie oglądanie u niego. Ponieważ mi się przypodobał swoim charakterem, stylem montażu, czy po prostu filmami. I uważam, że ta cecha jest najważniejsza. Oryginalność. Tym, żeby się wyróżniać i tym, żeby związać samym sobą, że jeżeli po prostu przeglądasz YouTube'a w moich subskrypcjach i widzisz miniaturkę, tytuł i tak dalej, no to od razu chcecie się w to kliknąć. Więc jeżeli ja jestem dla was oryginalny, ponieważ w vlogach to nie jest trudne, naprawdę w vlogach da się być oryginalnym i nie ma w tej wielkiej filozofii. Więc jeżeli jestem dla was, to naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. Czy naprawdę dostałeś kiedyś cycki od kogoś na snapie? Nie, nie, w żadnym wypadku. Nigdy. Nie, nigdy nie dostałem cycków, naprawdę, nigdy. Mówię serio. Ile miałeś lat, jak odkryłeś, że chłopcy różnią się od dziewczyn tym na... Na... Co? Mamo! Czemu każdy youtuber nagrywa Q and A na stojąco? O, wróćmy tam Maciej się znalazł. A skąd ty wiesz, że ja w tym momencie może nie stoję, albo siedzę, albo nie wiem, półsiedzę? Może w tym momencie po prostu siedzę, a ty tego nie widzisz. A może teraz stoję i co ty na to? Czy oglądałeś Lekko Stronniczy? Jeśli tak, to jaka była twoja reakcja na zakończenie kanału? To znaczy przede wszystkim nie wiem do końca, czy to na pewno jest zakończenie kanału, bo tego akurat się nie dowiedziałem, ale wiem na pewno, że zakończyli swój program, który był na YouTubie od naprawdę bardzo, bardzo dawna. Ja sam osobiście oglądałem go praktycznie od samego początku. Um, no, ewentualnie tam od jakiegoś setnego, któregoś tam odcinka i wiem, że pierwsze odcinki nie pamiętam zbyt dobrze, bo wtedy byłem troszeczkę innym człowiekiem i tak dalej, troszeczkę byłem też um, inaczej intelektualnie zbudowany, ale wiem na pewno, że zawsze będę ich dobrze pamiętał, dlatego zakupiłem na zakończenie całej mojej przygody z nimi książkę, którą przeczytałem. Sam miałem okazję pogadać z, z chłopakami, chciałem pogadać z ciurakami, z chłopakami. Jest to naprawdę niesamowita ekipa złożona z dwóch niesamowitych ludzi i bardzo, bardzo polecam. Nie tyle co nawet książkę i teraz robię im reklamę za darmo, ale też i cały program, więc jeżeli nie wiecie, kim są Lekkostronniczy, no to powodzenia w oglądaniu tysiąca odcinków.
To zależy, co rozumiesz przez pojęcie odpuściłbym sobie. Po prostu uszanowałbym tą decyzję. Nie walczyłbym z tym. Jeżeli ktoś uważa, że nie chce mnie znać i chce sobie przerwać kontakt ze mną, bo powiedzieć sobie, dobra, nie chcę go znać, niech sobie on po prostu idzie. To po prostu bym to rozumiał i powiedział, że okej, nie chcesz mnie znać, nie chcesz ze mną rozmawiać, w ogóle chcę ze mną zawiązać wszelkie kontakty, połączenia i tak dalej. To ja bym to przede wszystkim uszanował i powiedział, okej, skoro tak ma być, to niech tak będzie. No nie będę szukał kontaktu z osobą, która po prostu tego kontaktu nie chce prowadzić ze mną. Miałem wiele razy tą sytuację z różnymi ludźmi, z tymi, których lepiej znałem lub tych, których gorzej znałem. Po prostu jeżeli ta osoba ze własnej inicjatywy tak działa, to po prostu wygląda na to, że nie była twoim przyjacielem lub przyjaciółką. No i tyle. Czy często rozmawiasz ze swoją poduszką o twoich problemach, przeżyciach, domu czy szkole? Czy możesz jej zaufać? Ostatnio mnie zdradziła, suka! Nawet teraz kamerę rozwaliła. Ostatnio wchodzę do pokoju, a na niej ktoś leży, ktoś inny. No normalnie się wkurzyłem. Pluję na siebie totalnie. Jak myślisz, co myślą twoi sąsiedzi, gdy zaczynasz się wydzierać? Nie mam pojęcia, co myślą, ale wiem, co myślą przychodni, którzy przychodzą obok mojej ulicy, ponieważ gdy otworzę okno i zacznę krzyczeć, to słychać mnie naprawdę bardzo, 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 bardzo wyraźnie. I sam to sprawdzałem, troszeczkę się przeraziłem, dlatego teraz rzadko kiedy otwieram okno, kiedy nagrywam. W sumie to już nigdy. Tak więc wyobraźcie sobie takiego ogromnego pranka, kiedy praktycznie codziennie, gdy nagrywam, krzyczę i przez okno mnie wszyscy słyszą, a, którzy przechodzą obok, a mieszkam akurat na Starówce, więc jest tutaj dużo osób i... <laughs> It's a prank, bro, it's a prank. Ile masz wzrostu? Ale ty duży! No i każda kobieta mi tak mówi. I nie tylko. Bardzo często mi to mówicie na różnych meetupach i kiedy gdzieś na mnie zobaczycie. No tak, jestem duży, jestem wysoki, no i po prostu tak już mam. Jadłem no, no, nonki, danonki były fajne, robi, jadłem sobie waniliowe, jadłem sobie truskawkowe, robiłem sobie lody z nich. <laughs> Lody. Ale po prostu jestem wysoki, mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu w zaokrągleniu, ale mam gdzieś około metr osiemdziesiąt osiem, metr osiemdziesiąt dziewięć. To, to różnie jest, to jest różnie. Ale jak ubiorę Air Max, to trochę tam jest. No i to na tyle w tym poniedziałkowym Naruciaku. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie o tej łapce w górze, ponieważ o Jezu, jakie one są fajne, jakie one są słodkie. No i zapraszam was serdecznie na fanpage'a, na Instagrama i tak dalej, bo te sociale są naprawdę super, tam są gołe fotki i nie tylko. Nie tylko mnie w sumie, też podsyłam inne, więc bardzo wam serdecznie polecam. No i dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. Trzymajcie się. Pa, pa! Ja wiem, że to pożegnanie było słabe. Ja wiem, ale już jest późno, ale... E, e, żegnajcie, trzymajcie się, pa, pa! Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są moje gołe fotki. Link w opisie.